Nie powstanie ta trasa w terminie, o którym przez kilka lat mówiło się, że jest pewny, czyli dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dwanaście. Nie wiemy tak naprawdę do dziś, kiedy ona w ogóle powstanie, bo są takie dyskusje. Uznałem za bardzo ważne, aby w sposób rzeczowy dowiedzieć się, jakie mechanizmy doprowadziły do tego, żeby, że dokonano takiego zaniechania. I niestety wyniki tej kontroli są bardzo niepokojące. O, kontrolerzy jednoznacznie stwierdzili, że doszło do złamania przepisów prawa, doszło do wielokrotnego nieprzestrzegania ustaw i to przez urzędników najwyższego szczebla, szczebla centralnego na poziomie ministerialnym. Jest to wyjątkowo niepokojące, ponieważ śmiem twierdzić, że te działania nie były, nie wynikały z jakiegoś zaniedbania, tylko były działaniami celowo sabotującymi tę inwestycję.